MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.
Zacząłbym od samego początku, czyli od momentu, kiedy przyszły pierwsze pozytywne wyniki testów w naszym zespole dla sztabu szkoleniowego zawodników i musieliśmy się z tym zmierzyć. Było nam dużo łatwiej dzięki wsparciu kibiców i tutaj z tego miejsca chciałbym wszystkim bardzo serdecznie podziękować za dużo ciepłej, dobrej energii przesyłanej przez portale społecznościowe, mailowo, telefonicznie, SMS-y. Naprawdę czuliśmy, że dużo dobrej energii płynie od mieszkańców naszego miasta, od sponsorów i wszyscy życzą nam dobrze, jak najszybciej, żeby wrócić do grania, ale przede wszystkim do zdrowia. I druga taka ważna, bardzo, bardzo ważny element, który nam pomógł, no to duże podziękowania dla firmy Cardiovita za szybkie działanie, pomoc i diagnostykę naszych siatkarzy, który umożliwił tak naprawdę, bo jedno to jest negatywny wynik testu, a druga sprawa to jest sprawdzenie serducha i płuc, jak wyglądają po przejściu całego zakażenia koronawirusa. I tutaj, tak jak wspomniałem, właściciel pan Adam Gorlo bardzo fajnie nam pomógł. Jest to partner naszego klubu, bardzo profesjonalnie, szybko przebadał zawodników, naprawdę późnymi godzinami praca była wykonywana. Firma stanęła na wysokości zadania i dzięki temu mogliśmy dać zielone światło do powrotu do treningu. Na sam powrót, mieliśmy dużo obaw ten pierwszy mecz, co tu dużo nie mówić. Wracamy tak naprawdę raptem kilka treningów, nie pamiętam, 4 czy 5 zajęć zespół zatrenował w prawie pełnym zestawieniu, bo nadal jeden z zawodników nie wrócił jeszcze do trenowania. No i wielka niewiadoma, ale bardzo piękna niespodzianka. Tak naprawdę w Lubinie jechaliśmy nie wiedząc, czego się spodziewać, a przywieźliśmy stamtąd 3 punkty, także ogromna radość i myślę, że to jest taki dobry, dobry bodziec, dobra energia do tego, że kolejne tygodnie będą już tylko lepsze, powrót do zdrowia, powrót do pełnej formy, a co za tym idzie do dobrej postawy naszych zawodników i cieszenia oczu i naszych kibiców, naszych fanów. Ja się ogromnie cieszę, że trudny moment za nami i mam nadzieję, że ogólna opinia lekarzy, która panuje, jest taka, że jesteśmy uodpornieni na koronawirusa przez najbliższe tygodnie, może nawet miesiące. Na pewno dużo wyciągnęliśmy wniosków i będziemy bardziej ostrożni, będziemy Uważać na rzeczy, na które wcześniej nie zwracaliśmy uwagi, bo wszyscy wiemy, czym się to kończy. No, po pierwsze zabiera nam to możliwość pracy, a po drugie, co ważne, no, zsyła nas na kwarantannę, która, jak wiemy już dzisiaj, słyszymy od psychologów dziecięcych, psychologów biznesu, że no, jest dużym problemem i dużym wyzwaniem dla wielu z nas, bo jesteśmy ludźmi stadnymi, ludzie kochamy spędzać wspólnie czas razem na trybunach, spotykać się, jeździć rowerami przy rodzinnych stołach. Kwarantanna jest czymś bardzo trudnym do przejścia dla każdego z nas. Dlatego cieszymy się, wyciągnęliśmy wnioski i mam nadzieję, że unikniemy już tej sytuacji w naszym klubie. A jeśli chodzi o samą ligę, tutaj kontakt jesteśmy w stałym kontakcie, bo widzimy, że kolejne kluby pojawiają się ogniska koronawirusa. No, wiele osób nas podpytuje, bo my jakby przeszliśmy już od momentu zakażenia poprzez kontakty z sanepidem, proces leczenia tak naprawdę u niektórych zawodników, później diagnostyki tej, która pozwoliła im wrócić do treningów. Wymieniamy się poglądami, ale tak naprawdę jest to dalej bardzo nieodgadniony, że tak powiem, wirus i każda sytuacja wymaga indywidualnego patrzenia na osobę, na człowieka, na zawodnika i indywidualne podejście do jego powrotu. Także ja życzę wszystkim dużo zdrowia. Żałuję oczywiście, że nie zagramy meczu z Kędzierzynem Koźle, bo dla nas po takim, tak jak wspomniałem, dobrym bodźcu z Lubina, który przywieźliśmy 3 punkty, no pełni takiej nadziei jechaliśmy na dobry mecz z mistrzem Polski, żeby traktując jako kolejny etap przygotowania do złapania dobrego rytmu meczowego, no bo z kim jak nie z mistrzem Polski najlepiej się szkolić, że tak powiem, szukać tych dobrych zagrań, dobrych rozwiązań. Dynamiczna sytuacja. Tak naprawdę rano wstajemy i ustalenia z dnia poprzedniego często już weryfikujemy i tak samo tutaj było. No nie odbędzie się mecz z Kędzierzynem, mieliśmy później mecz w Zawierciu, mecz w Zawierciu też się nie odbędzie, a odbędzie się mecz w Radomiu. Także wszystkich kibiców serdecznie zapraszam przed telewizory. Zapraszam i zachęcam też do śledzenia naszych portali społecznościowych, na których no, chcemy rozpocząć pewną formę zabawy z kibicami dodatkową, której wcześniej nie preferowaliśmy. Chcemy, żeby kibice nam się trochę pokazali, już tak trochę zdradzę, jak kibicują, czy kibicują w szaliku, czy w strojach naszych meczowych. No chcemy, żeby trochę sprzedali nam tego swego domowego zgiełku, czy towarzyskiego. No bo jeżeli nie możemy się spotykać w obiektach sportowych w dniu, na ten moment, no to zróbmy coś innego, pochwalmy się, a na pewno najfajniejsi, najlepszych kibiców, najlepsze grupy kibiców, które się spotykają i dobrze się bawią kibicując gdzieś w domu, przed telewizorem, w pubie czy w naszej strefie kibica, no żeby pochwalili się tym, a my ich na pewno za to nagrodzimy.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.